To co, to zaczynamy. <laughs> Tak, kręcimy pierwszy, pierwsze nagranie, nie wiem jak to nazwać. Live'a, nie jest live, więc to jest opowieść.
Opowieść. Opowieść o tym, czym jest kobiecość dla nas.
Tak, Asia wpadła na pomysł swego czasu, nie wiem kiedy to było, ale wpadłaś na pomysł, że tak jak sobie gadamy we dwie, tak fajnie by było nagrywać te rozmowy.
Tak, żeby poczuć, żebyście mogły poczuć, jak to jest, kiedy kobiety się przyjaźnią, kiedy się wspierają, kiedy...
Coś fajnego płynie między nimi.
Tak, nie ma oceny, jest zachwyt, jest radość, że jesteśmy.
Tak. Mhm.
I że ta druga istota wnosi coś do twojego życia, czego ty nie masz, a coś, co jest piękne, coś, co jest wartością.
Mhm.
Mhm.
Tak, i tak właśnie wczoraj, od wczoraj przyszło do nas. <coughs> Oho, nie będziemy cięły, więc będą chrząkania, będą różne inne rzeczy.
Bez cięć.
Bez cięć, tak, ale od wczoraj przyszło do nas, że porozmawiamy sobie o siostrzeństwie. Yy, ponieważ wczoraj Asia na Global Tipse prowadziła warsztaty.
Warsztaty Jesteśmy muzyką, na które przyszło duże...
trzydzieści, czterdzieści, ale samych kobiet.
Tak, tak. Byli mężczyźni na początku, ich wycięło totalnie, po prostu zrezygnowali.
Samych kobiet.
Nawet ten mały zrezygnował, zauważyłaś? On też odszedł.
Tak, tak, tak.
No, był taki mały wokalista, w szkole ponoć ma fajne lekcje muzyki i też z babcią był i odszedł.
Mhm. Mhm.
Mężczyźni stali dookoła takiego wielkiego namiotu festiwalowego i trzymali dla nas przestrzeń, ale bali się, bali się z nami eksperymentować, bawić, rozwijać, cieszyć.
Mhm.
Cieszyć też muzyką, głosem.
Tak, kobiety zdominowały wczorajsze warsztaty.
Mhm.
Ale właśnie wczoraj na Globaltice przyszły do nas tematy, spotykałyśmy kobiety różne i stwierdziłyśmy, że nagramy o siostrzeństwie. Bo nam też pięknie popłynęło dziś. Też przygotowywałyśmy się do pewnej fajnej rzeczy, o której będzie <laughs> później.
Mm. Niebawem.
<laughs>
<laughs> Parę słów.
Tak, i też między nami jest bardzo fajna energia, bardzo fajne siostrzeństwo.
Mm.
Ja muszę tu nadmienić na początku, w ogóle może się Asiu przedstawimy, bo chyba nie każdy wie, kim my jesteśmy.
Opowiadaj.
Tak, nazywam się Iwona Wojdowska, jestem fotografką, mieszkam w Gdyni, w Trójmieście, fotografuję wszędzie, gdzie mnie zawołają. Prowadzimy z Asią razem warsztaty, gdzie Asia dopieszcza, ubiera, prowadzi kobiety, doprowadza je przed mój obiektyw, a ja pokazuję to, co właśnie Asia odkryje w trakcie warsztatów.
Co kobiety odkryją? Tak naprawdę niczego nie można, niczego nie można odkryć, jeżeli nie jesteśmy gotowe, ale jeżeli mamy proste techniki, które rzeczywiście działają, możemy dojść do takiego miejsca, w którym jesteśmy w sobie szczere, um, szczęśliwe, takie rozmiękczone, takie z takim przyzwoleniem na to, jakie jesteśmy naprawdę.
Tak, ale z twoją pomocą.
Bo te wszystkie um, oceny powodują, że się boimy, że, że, że się ukrywamy przed sobą samą też.
Mhm, tak, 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 tak.
I te warsztaty właśnie mają na celu wychwycenie tego. <clears throat> Wychwycenie tego, co ukrywamy, co chowamy, yy, czego nawet jesteśmy nieświadome o własnym potencjale, jaki mamy. Że możemy śpiewać, że możemy tańczyć, że możemy ruszać się, że możemy ręce podnieść.
Mhm.
Jakie to jest ważne, zauważyłam właśnie podczas sesji zdjęciowych, jak kobiety boją się podnieść ręce, że to jest, nie, najlepiej tak, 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 pochowane w kieszeni, tak, dokładnie, tak.
Tak jak ja <laughs> na tej górce tutaj. <laughs>
No to na takiej sobie góreczce siedzimy teraz. Jesteśmy w Gdyni w ogóle.
Dlatego tak lekko możemy się <laughs> z kadru niestety wy-, wymiksować.
Tak, ale właśnie to, że jesteśmy pochowane bardzo. Ale miałyśmy o siostrzeństwie opowiadać.
Tak, ja powiem, skąd mi się pojawiły te rzeczy. Ja dwadzieścia lat temu pojechałam do Indian po raz pierwszy. Nazywam się Asia Pyrek, dla tych, którzy mnie nie znają. dwadzieścia lat temu zaadoptowali mnie Indianie, brałam udział w takiej ceremonii Taniec Słońca i to jest teoretycznie męska energia, bo symbol słońca to jest męskość, a, akcja, oczywistość, świadomość. A to są tylko symbole. W każdym razie rzeczywiście Taniec Słońca jest dość wymagającym rytuałem, na którym kobiety, tak jak mężczyźni, przez cztery dni nie jedzą, nie piją i tańczą w intencji dookoła świętego drzewa, w intencji, mając nadzieję, że Stwórca nas usłyszy i nam pomoże jakby te rzeczy pozałatwiać, o które prosimy. Mówimy to o rzeczach ważnych.
Jest siostrzeństwo właśnie!
<laughs> Włosek jeszcze tutaj mi wlazł.
I jeszcze tutaj.
Tak, <laughs> proszę bardzo.
Przepraszam. Kontynuuj.
Ale tam właśnie po raz pierwszy, dwadzieścia lat temu zobaczyłam jedną rzecz, że kobiety siebie uczą nawzajem, wspierają nawzajem, że mężczyźni w ogóle nie wtrącają się do naszego świata. Tam były dwa szałasy potów, jeden dla kobiet, jeden dla mężczyzn i myśmy oddzielnie modlili się przed ceremonią i podczas ceremonii. W ogóle w czasie ceremonii mężczyźni i kobiety generalnie nie rozmawiają ze sobą, lider może się odezwać do liderek, ale tancerze już nie, nie ma tego kontaktu, bo mamy kompletnie inną świadomość poprzez nasze ciała, poprzez historię naszą życiową, właśnie przez te ciała, tak różne od siebie, nasze płcie się kompletnie inaczej re- realizują w tym ży- życiu. Więc tak naprawdę kobiety dojrzałe mogą uczyć młodsze. Oczywiście możemy się też uczy- uczyć od młodszych, może od czegoś, czego już nie pamiętamy, na przykład jak to jest być małą dziewczynką. Możemy się uczyć od, od małych dziewczynek, już jako takie gdzieś zasklepione w swojej świadomości, czym jest ta energia małego istnienia, ale właśnie kobiety, więc tam się dowiedziałam, że kobiety uczą kobiety i że kobiety wspierają kobiety i była to ta totalna nowość dla mnie i tą ideę wprowadziłam do Polski dwadzieścia lat temu.
Mhm. Ale...
Nie byłam absolutnie pierwsza, bo inne kobiety już robiły kręgi kobiet, ale ja byłam taką osobą, która doświadczyła tego w środowisku, gdzie to jest naturalne.
Mhm.
Tam mnie to w to wprowadzono.
Tak, kobiety.
Kobiety. Siostry. Siostry.
Siostry, siostry. Tak, i wracając do tego naszego tematu przewodniego, do siostrzeństwa, Ta więź z kobietami to jest bardzo ważne. Ja jako fotograf y, musiałam, chociaż nie lubię tego słowa musieć, ale jakby sytuacja, praca, y, wszystkie okoliczności jakby naprowadziły mnie na ścieżkę, że polubiłam kobiety. Kiedyś, y, bardzo, bardzo dawno temu zwyczajnie nie lubiłam kobiet. Nie miałam przyjaciółek, nie lubiłam kobiet. Y, w szkole byłam zawsze sama w ławce, byłam outsiderem. Nie wiem, czy mi było z tym dobrze, chyba niekoniecznie, ale wolałam być sama niż z kobietami. I zaczynając pracę fotografa, zauważyłam pewną prawidłowość, że jeśli nie lubię swojego modela, modela, modelki, nie jestem w stanie zrobić dobrego zdjęcia. Nie jestem w stanie pokazać piękna, które tkwi w człowieku. Więc jednocześnie zaczęłam y, pracę na ścieżce duchowej, zaczęłam spotykać świadome kobiety, zaczęłam jeździć na kręgi i tam dopiero odkryłam, że aby była jakieś połączenie pomiędzy fotografem a modelem, to musi być akceptacja, musi być może nie do końca miłość, ale miłość do człowieka też. Tak, nie skreślanie kogoś yy, na zasadzie, że pierwszy, pierwsze wrażenie było niedobre, więc w ogóle nie, nie, nie mam ochoty z tą osobą przebywać. Jeżeli się decydujemy, jesteśmy zawodowcami na pracę z człowiekiem, no to nie wybieramy raczej sobie, możemy, ale nie, nie, niekoniecznie. Ale to jest też takie przekroczenie progu jakiegoś komfortu, że okej, może na pierwszy rzut oka ta osoba nie wzbudza we mnie jakichś pozytywnych emocji, ale każdy człowiek ma historię, przyjrzę się jej, zrozumiem, zobaczę, porozmawiam, tego wcześniej rozmawiam, a na warsztatach właśnie rozmawiamy z dziewczynami i później się okazuje, że osoba, która jest tak pozamykana i stwarza pierwsze wrażenie niezbyt y, zachęcające, nagle otwierając się na swoją historię.
Hmm. Hmm.
Są to przeważnie osoby bardzo ciepłe w środku i które wymagają takiego utulenia, dopieszczenia.
Hmm. Nawzajem siebie, tak, oczywiście.
Nawzajem, tak, dokładnie. Więc...
Takiego poczucia, że nie jesteśmy sami, bo mamy, mamy takie poczucie oddzielenia e, ze światem.
Mhm.
I to jest chyba największy ból nasz, że nie żyjemy w społecznościach.
Mhm.
Właśnie w społecznościach, gdzie ludzie zawsze żyli razem.
Tak.
Kobiety razem zajmowały się domem, dziećmi, jakimiś domostwami. Przecież matriarchat na tym był, był oparty, że byłyśmy razem, my jako kobiety. A mężczyźni szli, szli na polowanie, oni też mieli swój świat, oni też byli razem. A teraz jesteśmy każdy w swoim małym mieszkanku, w swojej pracy, ze swoimi problemami i nie mamy tego poczucia, że jesteśmy częścią czegoś większego.
Tak, i też rodziny są porozdzielane. Yy, nie ma domów wielopokoleniowych, a przecież kiedyś Wiedzę kobiety młode czerpały od starszyzny, od starszych kobiet.
Mhm.
Kiedyś nie było internetu, więc jakby informacje były czerpane od, od, od innych. Teraz na przykład jest babcia, która była, przypuśćmy, pielęgniarką, lekarzem, czy była znachorką, ale jakby jej zdanie, jej wiedza jest nieistotna, ponieważ wnuki mają internet, wolą czerpać wiedzę z internetu, a nie ze źródła. I to jeszcze z tak bogatego źródła, więc to też nam się porozbijało.
Mhm.
Więc jest konieczność jakby scalania, scalania pokoleń, scalania kobiet, scalania ludzi, siebie ze sobą dokładnie.
Mhm. Siebie ze sobą. Też.
Tak, tak, tak.
Mhm.
Więc to słuchanie właśnie. A propos siostrzeństwa, bo będę wracała z tym siostrzeństwem. Tak, nie do końca jest nam ze sobą wszystkim dobrze. Nie do końca rozumiemy się. My też może teraz generalnie wyglądamy na kobiety, które się lubią. Troszczymy się o siebie. Ale też mamy chwilę, że nam coś nie zaklika, że coś któraś zrobi tak, takiego, że nie jest to fajne.
Mhm.
I też musimy, chcąc utrzymać relację, jest konieczność oddalenia się, spojrzenia na tą sytuację i powiedzenia sobie, czy ta kobieta jest dla mnie ważna, czy ja ją chcę w swoim życiu, czy chcę nad sobą popracować, a w ogóle co przynosi w ogóle jakaś emocja, którą ona we mnie wzbudza. Może to jest moje lustro, może to jest mój nauczyciel.
Zawsze, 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 bo nikt nie może ci zrobić niczego, czego nie robisz sobie sama.
Dokładnie. Mhm.
I ktoś czasami dotknie jakiejś delikatnej struny i ty nawet nie podejrzewałaś, że ktoś może ci to zrobić, ale to nie jest, że ktoś ci to robi, tylko ty sama masz tą ranę gdzieś głęboko, która dotknięta czasami jednym słowem, jednym spojrzeniem może wywołać właśnie taką reakcję. Ale to nie jest ta osoba. My już jesteśmy na tyle świadome tego, że nikt nie może nas skrzywdzić, że patrzymy na to zawsze właśnie, okej, to co to jest?
Mhm.
Co ja mogę z tym zrobić? Czego się mogę nauczyć? Jak mogę to przepracować? To mogę puścić, nie?
Nie, mhm. Tak, nie popłynąć na emocji, nie pójść w tym kierunku, nie odwrócić się od osoby, tylko spróbować zrozumieć, co mi miała dać ta sytuacja.
Mhm. Mhm.
Owszem, no są takie sprawy, że ktoś nas ewidentnie nie służy, niszczy, no to po prostu odsuwamy się wtedy, no nie, nie musimy być tą osobą.
Niszczy. No tak.
Ale jeśli jest, sprawdzamy sobie, jak reagujemy, że jednak jest więcej dobrego, no to warto się przyjrzeć czemuś takiemu.
Mhm.
I właśnie bardzo cenimy sobie, ja może będę mówiła w swoim imieniu, ale Asia pewnie to samo czuje, zresztą rozmawiamy bardzo dużo przed warsztatami, po warsztatach, że bardzo sobie cenimy, jak na warsztatach tworzy się siostrzeństwo wśród uczestniczek.
I to natychmiast.
Tak, kiedy my tylko tak popychamy lekko dziewczyny, a one zaczynają opiekować się sobą, zaczynają wspierać się, rozmawiać, szczególnie przygotowania do sesji, jest to bardzo widoczne.
Mhm. Mhm.
Dziewczyny dobierają sobie ubrania, dobierają biżuterię, jak sobie malują te kreski, troszczą się o siebie.
Troszczą się o siebie, tak.
Tak, i czasem po warsztatach Są właśnie takie przemyślenia, że pierwszy raz to robiły, że to było fajne, że to było miłe.
I to jest takie naturalne dla nas tak naprawdę, że jesteśmy tak blisko i tak sobie dobrze życzymy, że chcemy, żeby ktoś miał piękne zdjęcia, żeby ktoś był szczęśliwy, że to jest, to napełnia nas, szczę- nas szczęściem.
Tak. Że odkrywają to. Tak.
Tak naprawdę cudze szczęście też nas napełnia szczęściem.
Mhm, mhm.
Tak samo tak naprawdę jak nasze.
Tak.
Jeżeli mamy oczywiście na to zgodę. Jeśli nie zazdrościmy.
I fajnie to odkrywać. Tak, tak. Fajnie to odkrywać, tym bardziej, że no rany, ja jestem sama przykładem, że naprawdę można przeskoczyć pewien dyskomfort, przyjrzeć się temu, z osoby nielubiącej, stroniącej od kobiet, rozkochać się w kobietach. Bo na dzień dzisiejszy faktycznie ja jestem w kobietach rozkochana.
Mhm.
Uwielbiam przyglądać się kobietom. Teraz będę patrzyła w, w, w obiektyw.
Mm. <laughs>
Lubię na ulicach patrzeć na kobiety. Pewnie to jest to zboczenie zawodowe trochę, ale lubię, jak ciało się kobiety porusza. Jak pupy czasem fajnie tańczą, jak one są rozśpiewane, albo są smutne, albo są roztańczone, gdzie sylwetką kobieta tańczy. Naprawdę, na podstawie mowy ciała można bardzo dużo powiedzieć o człowieku. Nie muszą to być kobiety oczywiście, bo ciało mówi wszystko, to co w nas w środku siedzi. Więc to jest odczytywanie, to jest otwieranie.
Mm.
Jeśli jesteśmy takie pochowane, pokrzywione z nosem po trotuarze, to my próbujemy, żebyście się podniosły, żebyście miały odwagę wypiąć pierś do przodu, pokazać tą pierś, podnieść te ręce właśnie, pokazać siebie, bo bardzo często siebie chowamy.
Mm.
No, <clears throat> sama właśnie uczysz o tym, że byłyśmy bardzo nisko sprowadzane do parteru kiedyś, kiedyś.
Oczywiście, oczywiście, tak, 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 no ciężko kobiety pracowały jeszcze w Polsce, kiedy były wojny, zabory, mężczyźni nie wracali do domu.
Teraz dopiero wychodzimy.
Kobiety musiały cały dom ogarnąć same, wychowanie dzieci, zarabianie pieniędzy, dbanie o dom.
Mhm.
One nie miały w ogóle przestrzeni na to, żeby pomyśleć o sobie tak naprawdę. Rozmawiamy dużo o naszych przodkiniach, jakie ciężkie miały życie tak naprawdę.
Mhm.
To są, to są nasi najbliżsi ludzie, to są na, nasze stwórczynie, które miały naprawdę dużo roboty. Nie mogły być kobietami. Nie mogły się bawić życiem, nie mogły się cieszyć tak naprawdę.
Tak. Mhm.
To były jakieś ułamki pewnie sekundy, kiedy miały czas dla siebie i zauważały, że fajnie jest żyć, nie? Po prostu żyć, a cały czas zadania. Stąd faktycznie w Polsce kobiety są takie bardzo zadaniowe, bardzo aktywne, no bo to wyniosłyśmy z domu, że musimy zadbać, że może mężczyzny nie być.
Tak. I podświadomie te programy niesiemy dalej. I nie zdajemy sobie sprawy, że my już nie musimy tego ciągnąć. Że
Że możemy też zmieniać to i zapraszać tych mężczyzn, żeby oni się nami opiekowali, żeby oni wnosili swoją energię do tego domu, że będziemy mogły znowu więcej mieć odpuszczenia, miękkości w sobie.
tak, dokładnie. Mhm. Tak, bo często zapominamy, że o tej swojej kobiecości bardzo często jesteśmy silne, jesteśmy twarde.
Mhm.
Dajemy sobie same doskonale radę, mieszkamy same, wszystko ogarniamy same. No, pff, ja jestem znów przykładem. Ty też. <laughs> Ale tak naprawdę tęsknimy wszystkie za tą delikatnością, za powłóczystością, za tym, żeby dać tą przestrzeń mężczyźnie.
Mm.
I odbiegłyśmy od tematu siostrzeństwa.
Ale i właśnie chciałam powiedzieć, i innym siostrom, bo kiedy sobie wyobrazimy te stare czasy, albo pry-, powiedzmy prymitywne, takie pierwotne gdzieś kultury żyjące w świecie, to kobiety naprawdę spędzają razem czas.
Tak. Mhm.
Widziałam sama na przykład na Sumbie, takiej indonezyjskiej wyspie, jak wygląda dzień ich życia, kiedy kobiety zostają z dziećmi i zajmują się rękodziełem, a mężczyźni idą w pole albo łowić ryby.
Mhm.
Wieczorem wracają i też są dalej w swoich światach. Mężczyźni z mężczyznami, kobiety z kobietami. To jest takie naturalne, bo my faktycznie siebie rozumiemy. To jest ważne w siostrzeństwie. My się rozumiemy.
Mhm.
My możemy sobie powiedzieć, co ze sobą zrobić, kiedy coś się dzieje. A mężczyzna nam tego nigdy nie da. Jeżeli budujemy relację z mężczyzną, to w sumie oczekujemy, żeby on nas rozumiał. On nas nie zrozumie nigdy do końca.
Mhm.
On zrozumie innego mężczyznę i go wesprze w tym braterskim ich połączeniu.
Tak.
A my z kobietami możemy być po prostu taką naprawdę rodziną.
Mhm.
Dokładnie, bez papierów i bez papierów też, prawda?
Bez rywalizacji.
Bo nie musimy mieć tych sióstr naprawdę.
Tak. Mhm. Ale też możemy żyć z innymi kobietami bez rywalizacji, bez jakby obawiania się, że nam coś druga kobieta zabierze. Możemy się...
Pamiętajmy, że każda obawa przyciąga właśnie dokładnie to, o co się obawiamy.
Mhm.
Bo to jest ta energia, to jest ta wibracja.
Tak.
Jeżeli się boję, że ktoś mi coś zabierze, to na pewno mi to zabierze. Mogę się bać dwadzieścia cztery godziny na dobę i to nic nie zmieni.
Mhm.
Będę w tej energii po prostu zabrania mi, pozbawienia mnie czegoś. Więc generalnie przyciągamy to, czym jesteśmy, naszą świadomość.
Mhm.
Realizujemy w realnym życiu. I dlatego nie warto sobie zazdrościć, nie warto sobie... Mm, co tam jeszcze takiego nieładnego sobie kobiety robią, bo robią sobie.
Zazdrość, zawiść, no emocje takie, które powodują, że się wszystko zaciska, nie jest puszczone.
Zazdrość, zawiść.
A w momencie, gdy cieszymy się z sukcesu drugiej osoby, gdy ją wspieramy, gdy dajemy jeszcze jej wsparcie, siłę, to tak naprawdę oprócz karmienia tej osoby, to dajemy też sobie masę. Daje taki spokój, bez zacięcia takiego, bo co powoduje zazdrość, takie zacięcie, zamknięcie w sobie.
Mm.
A pomoc jest wolność, to jest otwarcie.
Oczywiście, tym bardziej, że cały czas rzeczy przychodzą i odchodzą, to jest normalne.
Mhm.
Może się coś pojawić na twoim stole i nie zjesz wszystkiego sama.
Tak.
Podziel się, zaproś kogoś.
Mhm.
Ugotuj może z kimś ten obiad.
Tak.
Ile wtedy jest przyjemności?
To wspólne działanie.
Właśnie wspólne działanie. Działanie, życie, dzielenie się, rozmowy, ale nie, nie, niekoniecznie tylko rozmowy, to działanie jest czymś fascynującym, bo daje nam doświadczenia, dlatego na przykład dla mnie muzyka jest czymś, co uważam powinniśmy wszyscy robić, bo ludzie to robią na całym świecie, oni doświadczają cudu, tworzenia czegoś, czego nie było wcześniej, takiego w sumie mistycznego doświadczenia wspólnego bycia razem.
Mhm. Mhm.
Że nie wiemy, co się urodzi, ale rodzimy to, wkładamy w to energię, patrzymy, słuchamy, zachwycamy się. Więc to jest, to jest właśnie na temat siostrzeństwa.
Mhm.
Bo możemy sobie to dawać, możemy ze sobą żyć tak naprawdę, gdzieś blisko.
Mm, gdzieś blisko. Tak, to spotkanie kobiece.
Ech. No właśnie, i taka ciekawa rzecz, która mi przyszła, kiedy przygotowywałam warsztaty dla kobiet, że w kręgu wszystkie jesteśmy tak samo ważne.
Mhm.
Myślę, że to też jest takie ważne na tych warsztatach, że to nie ode mnie, nie od ciebie się uczą, tylko wszystkie nawzajem od siebie podglądają, ponieważ każda ma dostęp do jakiegoś komponentu, powiedzmy, kobiecości, tej energii naszej kobiecej.
Mhm.
Jedna się pięknie uśmiecha, druga rusza, inna potrafi pięknie mówić na przykład, właśnie tak, że czuje, że tam jest ta energia.
Mhm. I układamy sobie te puzelki.
Mm. I jeżeli siebie nawzajem cenimy, kochamy, nie ma tej zazdrości, to my potrafimy to przyjąć, bo to nie jest coś, co do kogoś należy. To należy do wszystkich, ale ktoś znalazł dostęp do tego i nam pokazuje.
Mhm. Tak, i często e, widząc mm, kobiety, no skupmy się na kobietach, mówimy o kobietach. Często widząc coś, co w nas rezonuje u innej kobiety, nie wiem, ja na przykład mówię o ciele, postawę, pozę, sposób bycia, jeśli przyjrzę się, sprawdzę, że mi jest w tym dobrze, to nagle okazuje się, że też miałam w sobie takie ruchy, takie gesty, takie ciepło.
Mhm, mhm, mhm.
Zaczynam ćwiczyć, odkrywać. Jeśli ciało mi się nie buntuje, a idzie płynnie, to znaczy, że ta kobieta pozwoliła mi to odkryć. Że ja teraz dzięki tej kobiecie, ponieważ zainspirowała mnie, odkryłam w sobie też tą miękkość, może wyrażaną na inny sposób, w innej formie, ale też to odkryłam. I też w tym momencie zazdrość nie jest niczym dobrym, że ktoś się mną inspiruje.
Hmm.
Fajnie, jeśli ktoś dzięki mnie coś zauważy w sobie, poniesie to dalej i będzie miał szczęśliwe życie, no to, to, to jest fajne, to jest, no to jest cudem, że to płynie dalej, że to się rozwija, że mogę być nauczycielką, że każda z dziewczyn na warsztatach może być nauczycielką.
Właśnie. Dokładnie. I że ja się mogę czegoś nauczyć.
Przecież my się też uczymy od dziewczyn nawzajem, każde...
Absol- absolutnie, absolutnie. Przecież wszystkiego nie przeżyłyśmy, wszystkiego nie doświadczyłyśmy.
Tak.
Na warsztatach bywają bardzo młode osoby i bywają bardzo dojrzałe kobiety.
Tak. Mhm. I później każda...
Mm. I z, róż- z różnymi zawodami. To też jest fascynujące.
Tak, i każda wyjeżdżając coś niesie ze sobą.
Tak.
My niesiemy coś od każdej czerpiąc, każda z dziewczyn też czerpie.
A przede wszystkim to wyjeżdżacie z takimi zdjęciami, nie chwaląc się.
Tak jest.
<laughs> Jak już Asia tam wszystko posoli, popieprzy i pootwiera, tak, to ja później tym miodem leję obiektywem i później wyjeżdżacie z takimi zdjęciami, że klękajcie narody.
<laughs> Pocukrzy, pomiodzi. <laughs>
I tu byłam bardzo nieskromna, ale masę lat żyłam w skromności, nie mówiąc nikomu, co robię, jak żyję i to nic nie dawało żadnego efektu. Więc trzeba mówić. Tak, dziewczyny, jeżeli dziewczyny, nie tylko dziewczyny, bo zwracamy się do wszystkich, jeżeli robicie coś fajnego, mówcie o tym, rozmawiajcie o tym z ludźmi. Nie na zasadzie przechwałek, chwalenia się, ale informujcie o tym, bo później okazuje się, że spotykacie na swojej drodze jakiegoś człowieka, który może wam pomóc, może wam wesprzeć, może do was dołączyć. No my przez rozmowę się przecież spotkałyśmy, złączyłyśmy się, więc otwierajmy się na innych.
Mhm. Poznałyśmy się na kręgu kobiet.
Poznałyśmy się na kręgu kobiet, dokładnie. Siedziałyśmy obok siebie.
Mhm. Mhm.
Medytowałyśmy razem. <laughs>
Na start.
Tak.
Tak jest.
Co na koniec, Asiu, powiemy, żeby nie przedłużać tego nagrania,
Ehm.
bo ja wiem, co chcę powiedzieć.
I ja bym powiedziała, żeby, bo to, bo to bywa tak, że jak spotykam kobietę, która mówi, że ona jest jednak taka, w cudzysłowie, bardziej męska, ja m-, zgadzam się na to, w ogóle z nikim nie będę walczyć, że ma być jakiś, ale mimo wszystko w życiu i to mę-, mężczyzn i kobiet ważne jest odczuwanie.
Mhm.
I kiedy my właśnie rozmiękczymy trochę struktury swoje, co nie znaczy, że będziemy miękkie, tylko będziemy bardziej w dostępie do siebie, to wtedy możemy bardziej korzystać z czego? Z tego, co kobieta ma w potężnej ilości. Intuicja.
Mhm.
To czucie nasze to jest taki kolejny zmysł, taka nasza duchowość przez to się wyraża, że my wiemy. Więc jeżeli sobie pozwolimy na czucie i nie kwestionowanie tego, że coś mi się wydaje, jakaś dziwna jestem, nie?
Mhm.
Mhm. To może się okazać, że to czucie nas prowadzi do najlepszych możliwych miejsc.
Tak.
Więc według mnie kobiecość bardzo jest na temat czucia.
<clears throat>
Czucia siebie, czucia świata, zaufania do tego, że ja wiem.
Mhm. Tak, tak i dobrze, że wspomniałaś o tym, ponieważ często dziewczyny czytając o naszych warsztatach, bardzo niektóre, niektóre bardzo mocno się buntują, że no to wszystkie mają być takie zwiewne, powiewne rusałki biegające po łąkach, w sukienkach. Nie! Jeśli jest ci dobrze w spodniach, jeśli, jeśli jest ci dobrze z krótkimi włosami, jeśli lubisz taką swoją siłę, cudownie bądź taka.
Mhm.
Nikt absolutnie...
Mhm. Mhm.
Zobacz, komar nam lata przed kamerą. <laughs> Właśnie, komar. Bądź taka, ale spróbuj poszukać w sobie tego pierwiastka żeńskiego. Możesz być w dalszym ciągu silną kobietą, silną babką, ale Zaczniesz słuchać intuicji, zaczniesz słuchać podszeptów, zaczniesz troszkę penetrować, dalej będziesz silna, ale już będziesz miała dostęp do źródła, które masz w sobie, które wypiera.
Mhm. Taki świadomy, świadomie podświadomy, ale, ale to będzie do ciebie dostęp.
Tak, dokładnie. Mhm. Tak.
Do twojej wiedzy, którą zgromadziłaś, bo podświadomość wszystko gromadzi.
Tak.
To mogą być poprzednie życia, niektórzy w to nie wierzą, ale to jest również to życie. My w tym życiu słyszałyśmy tyle historii, gdzieś kątem oka sczytywałyśmy informacje i do tego możemy mieć dostęp.
Mhm. Tak.
Rozwiązania znajdujemy w sercu.
Tak.
Mm.
I do tego serca was zapraszamy.
Ojej.
Byście miały takie fajne relacje, jakie my mamy.
<laughs>
Hmm. Tego wam życzymy.
Hmm.
Zapraszamy was do nas.
Tak jest.
Tak. Słuchajcie nas czasem, będziemy czasem nagrywać filmiki. Często się widujemy, więc będziemy sobie tak oplotkować, plotkować przed kamerką.
A będziemy robiły jeszcze inne rzeczy. Będziemy też kreować. Pokażemy naszą kreację niebawem.
<laughs> Tak.
Trochę już było kreacji naszych wspólnych.
Tak, tak. Ale to innym razem porozmawiamy sobie o tym.
Dokładnie.
Na dziś żegnamy się z wami. Do zobaczenia.
Liściem. <laughs> Przyroda.
Tym liściem i tym liściem i komarami, które latają.
Do miłego.